Na razie były pytania. No, dzień dobry. No, każdy dzień idę na wycieczki i dzisiaj też z Polski pierwszy dzień z grupą.
Siemanko.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pozdrawiamy z Polski, znaczy z Georgii, ale jesteśmy z Polski.
Jakie miasto Polska?
Wrocław, Oława dokładnie.
Bystrzyca.
O, super, pozdrawiam.
Trzymajcie się i polecamy tego gościa.
Jest fantastycznie.
Dziękuję.
Zaopiekowani.
Mamy takie krótkie, krótkie pytanie. No, ludzie nie znają, że kiedy przyjechali wy tu w Gruzję, ile razy byliśmy w Gruzji i po co Gruzja wybraliśmy na przykład, co tu podoba. Pierwsze pytanie, ile razy jesteśmy?
No jesteśmy drugi raz. Pierwszy raz byliśmy w zeszłym roku. ale No, to typowo było tak, wiesz, plaża i tak dalej.
Też w tym okresie. Byliśmy Batumi.
A teraz chcieliśmy trochę pozwiedzać
No,
i słyszeliśmy na twoje, wiesz, na twój temat kupę fajnych opinii i tak dalej, dlatego wybraliśmy ciebie i jesteśmy mega zadowoleni.
Dziękuję. A czemu Gruzja wybrali pierwszy raz? To była No.
Pierwszy raz? No to ty musisz powiedzieć.
Skąd to przyszło w głowę, że idziemy do Gruzji na przykład? No ludzie, przepraszam, ludzie mówią w Polsce, że Gruzja niebezpieczna, Gruzja taka coś.
Tak,
I czemu?
Powiem inaczej, nie lećcie do Turcji, nie lećcie do Chorwacji, walić na Gruzję, tu jest pięknie i kolorowo.
Polecasz mi.
Polecam.
Polecam. Ja dlatego, że nam jak mówią, że gdzieś jest niebezpiecznie, to zawsze chcemy to sprawdzić.
No, widzisz?
Także lecimy po swoje, jutro kolejny piękny dzień z tym gościem i dawać tutaj, samoloty bukować.
No to w takim razie do jutra i polecamy w Gruzji.
Linka podłączymy u siebie.
Polecamy, polecamy.
Trzymajcie się. Hejo.
გამიჭირდა სუნთქვა, ხრებგაშლილი საქართველო შეგვინახეთ, დაბრუნების იმედებით.